Witamy Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, drugiej konferencji prasowej, gdzie prezydent spotkał się z zawodniczkami, złotymi medalistkami Mistrzostw Polski w kolarstwie, zawodniczkami klubu ALKS STAL. Na początku prezydent powie parę słów, dziewczyny również są do dyspozycji, opowiedzą krótko o swoich osiągnięciach. Panie prezydencie, proszę o zabranie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym wszystkim zawodniczkom bardzo serdecznie pogratulować tych medali. Kiedy przygotowywałem się do tej konferencji, to po prostu nie mogłem zliczyć, ile to złotych medali w ostatnim czasie panie zdobyły na różnych zawodach. Zresztą za chwilę o tym będą mówiły. Więc serdecznie, serdecznie wszystkim medalistkom gratuluję. Jesteście przykładem rzeczywiście takich prawdziwych sportowców, którzy wkładają całą swoje serce, że sport jest waszą wielką pasją, ale też jesteście ambasadorami Grudziądza. Startujecie na wielu zawodach w Polsce, ale też nie tylko w Polsce, w całej Europie. Wiem, że za chwilę wyjeżdżacie na różnego rodzaju zgrupowania, gdzie reprezentujecie nasze miasto i z tego jestem bardzo dumny i myślę, że to jest chluba dla wszystkich mieszkańców Grudziądza. Zatem jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję. Myślę, że kolejne sukcesy są tylko kwestią czasu. Jak Państwo wiecie, klub to nie tylko ta sekcja żeńska, ale także bardzo silna męska, tak? Gdzie tam mamy też myślę, przyszłych olimpijczyków. Więc Grudziądz jest kolebką kolarstwa, gdzie stąd pączkują najlepsi zawodnicy na całą Polskę i Europę. Więc jeszcze raz wielkie gratulacje, wielki szacunek dla waszych osiągnięć.
Brawo.
Dziękuję. Brawo.
I tu chciałbym panu podziękować za stworzenie warunków do realizacji procesu szkoleniowego w naszym klubie. Warunki bazy szkoleniowej, jakie stworzyło nam miasto Grudziądz, oraz realizacja procesu szkoleniowego w V Liceum Ogólnokształcącym owocują dziś takimi sukcesami, które promują miasto Grudziądz, województwo kujawsko-pomorskie i sport polski. Mamy nadzieję na dalszą owocną współpracę, która doprowadzi do zdobycia medalu olimpijskiego w Tokio i w Paryżu przez zawodników ALKS STAL. Zapraszamy również do kibicowania na Mistrzostwach Polski Seniorów w Pruszkowie w październiku bieżącego roku. Pozwolę sobie panu prezydentowi wręczyć pamiątkowy medal z Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży.
Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, pozwolę sobie.
Wow, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Słuchajcie, dobrze, że nie wziąłem krawata.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. Słuchajcie, że... O.
Mildzia jeszcze, tak?
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Słuchajcie, rzeczywiście my czekamy.
W imieniu całej ekipy chciałabym podziękować za możliwość przygotowania nas do zawodów w klubie ALKS STAL Grudziądz, jak i również w szkole, która jest dostosowana do naszych potrzeb treningowych. I jest nam o wiele łatwiej zdobywać medale, gdy mamy taki program realizacji zawodów, a potem treningów, a potem zawodów.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Słuchajcie, tutaj musimy się już wprosić na otwarcie nowej siedziby klubu, czy nowej, starej, ale w tym sensie, że rozbudowanej. Już prace wykończeniowe trwają, tak?
Jak najbardziej.
Więc myślę, że w ciągu, nie chcę mówić najbliższych tygodni, ale myślę, że w ciągu tych 2 miesięcy już prace będą ukończone i myślę, że Państwo będziecie w stanie, znaczy będziecie mogli poznać efekt tych prac, że dbamy też o to zaplecze takie socjalne, treningowe dla tej sekcji kolarskiej.
Tak, jak najbardziej.
Ale myślę, że to jest początek, bo mamy też daleko idące inne plany, więc o których myślę, że będziemy niebawem mówić. Więc naprawdę Grudziądz jest kolebką kolarstwa, jest i będzie, i na pewno z pewnością jestem przekonany, że będzie się rozwijał w tej dziedzinie. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję dziewczyny.
No i chodź jeszcze z zawodniczkami.
Dziękuję.
Może dwie zawodniczki. W zawodach, czy jechałaś tam po medal, bo udało się wygrać po ucieczce, czyli po samotnym finiszu, to w ogóle wyjątkowy chyba wynik.
Ten medal Mistrzostw Polski to był naprawdę dla mnie samej wielkie zaskoczenie, ale jednocześnie też radość i taka jakby świadomość z tego, że wykonałam naprawdę dobrą pracę, bo to było moje jedno z największych marzeń, żeby nie tylko na torze pokazać się z dobrej strony, ale też na szosie. No i no, nie powiem, warunki atmosferyczne nie były za najlepsze, ale dla mnie, dla mojego organizmu były po prostu idealne. Poczułam wtedy na tym wyścigu pewność siebie, otworzyłam się bardziej na to, że mogę to zrobić, że mogę odjechać, wygrać i podnieść te ręce do góry, krzyknąć, rozpłakać się i po prostu poczuć to, czego już dawno nie czułam przez bieżącą kwarantannę. No nie wiem, nawet sama nie mogę teraz po takim długim czasie opisać tego, co wtedy czułam, bo to była jedna wielka radość. Płakałam dosyć bardzo długo, nie mogłam dojść do siebie po tym wszystkim. No bo jak się spełniają marzenia, to i się w to nie wierzy.
Jasne, dziękuję. I do koleżanki pytanie. Czy dla ciebie też marzeniem był medal na szosie? Bo myśmy po torze rozmawiali i mówiliście, że się przygotowujecie jeszcze na szosę i też jedziecie tam powalczyć. To jak to było z tobą i z tym twoim medalem? Bo to był taki finisz z grupy chyba typowy, tak? W przypadku twojego wyścigu ze startu wspólnego.
No, medal na szosie również był dla mnie ważny. To były takie w sumie dwa najważniejsze starty dla nas. I udało się dojechać całym peletonem, gdzie dla mnie jest lepiej finisz z grupy wychodzi i się udało.
walczyć.
To już jest taki rok, sezon spełniony, czy jeszcze czegoś tutaj brakuje, jeszcze coś by się chciało zrobić?
Głównie już wszystko miało być, co było, ale jeszcze są Mistrzostwa Polski par i drużyn i to też jest jakieś nasze kolejny cel.
Dobra, ja dziękuję.
Już przestało. Dobrze.
To koleżanka teraz tak. Dobrze, no tak, sezon jest taki, późno się zaczął, ale jest intensywny, to co jeszcze w najbliższym czasie, na co jeszcze się szykujecie, bo zawody poza Polską też jeszcze się szykują, tak?
Faktycznie sezon był dosyć dziwny, dosyć późno się zaczął i przez to mamy go dosyć długiego i odwołali na Mistrzostwa Europy, które miały być na torze w Anadi w Portugalii, na zamkniętym torze. Teraz to wszystko się przenosi przez tą pandemię na otwarte tory, więc to kolarstwo będzie trochę inne. I teraz się szykujemy za 2 tygodnie, teraz jedziemy na zgrupowanie do Szczecina kadrowe, przygotowujące właśnie do tych Mistrzostw Europy na torze, a po drodze będziemy startować jeszcze Grand Prix w Brnie, to też jest taki wyścig UCI, a Mistrzostwa Europy odbędą się we Włoszech, we Forli. No to jest otwarty tor, trochę inne kolarstwo niż dotychczas torowe, ale myślę, że też tam pokażemy, na co nas stać.
Jedziecie po medale czy po naukę?
No na pewno zawsze się jedzie po medale, ale no myślę, że będziemy wyciągać wnioski i gdzieś tam się uczyć, ale no myślę, że gdzieś z tyłu głowy każdy ma medal, żeby wrócić z najwyższym miejscem, a nie tylko po naukę.
Dziękuję bardzo. To twoje imię, nazwisko proszę po koleżance.
Wilczyńska Iga.
A, dziękuję.